Dzień dobry, z pasta Barilla, najlepszy makaron. Dzisiaj spaghetti, spaghetti numer pięć, ale mm, taki troszkę skręcony. Mamy pełnoziarniste, fantastyczne dla takich sosy. Dla mnie to bardziej rustykalne. Dla ludzi, którzy mają ochotę po prostu na proste jedzenie, ale jest po prostu z znaczek po prostu na zdrowie. Tutaj mamy oczywiście więcej błon i po prostu zaraz zaczynamy przygotowywać nasze spaghetti. Pokazuję Wam, jaki piękny mają kolor, taka barwa, tak? Ale mimo tego, że są pełnoziarniste, to nie znaczy, że nie będą zostawili zupełnie, kompletnie fantastyczne al dente. Naprawdę to będzie fantastyczna potrawa. Teraz tak, woda się gotuje. Pierwsza rzecz, co musimy zrobić, mm, odrobina soli. Odrobina ile? Tutaj dwa i pół litra, około sześć gram. Także łyżka płaska. Ok. Proszę bardzo. Niż tam się gotuje. Tu zaczynamy. Patelnia. Co robimy? Robimy taki sos z tuńczykiem, pomidorowy z tuńczykiem. Ja uwielbiam tuńczyk, tuńczyk w puski, tak? Włoski produkt używam, tak? Najlepszy. I tutaj do tego co robimy? Dajemy odrobina oliwa z oliwek. Extra vergine, oczywiście, nie ma innej oliwa do gotowania, tak? Dajemy troszkę por, tak? Odrobina pory, cebulą, tak? Musimy dać troszkę cebula. Ja już posiekałem wszystko, żeby było łatwiej, oczywiście. Troszkę seler naciowy, tak? Typowy soffritto włoski, tylko bez marchwi, tak? Po prostu. I jeszcze dajemy ząbek czosnek, ale czosnek zostawimy go tak, no, tak po prostu w koszuli, tak? Na razie tak, żeby tylko dało troszkę smak, ale potem go wyciągamy na samym końcu. Zaczynamy tak, niż troszkę tutaj się grzeje, dajemy odrobinę soli, żeby pomaga troszkę wyciągnąć wody od nasze warzywa, a tu możemy zacząć gotować nasz e, spaghetto pełnoziarniste, integrale numer pięć. Zalecana dawka jest zawsze ta sama, około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu gram, tak, po prostu. La, woda jest słona, tak, spaghetto w środku i teraz powolutku czekamy tutaj, o. Tu jak tylko cebula się robi troszkę szklista, to znaczy, że będzie prawie gotowa, dodajemy odrobinę białego wina. Przypominam Wam składniki, tak naprawdę Wam powiem składniki. Por, cebula, czosnek, koszulę, Odrobina białego wina wytrawnego, dobre, dobrej jakości. Pomidor włoski, poproszę, pelato, super jakości. Seler naciowy i tuńczyk z puszki taki już. To dlatego dajemy go na samym końcu, bo on nie potrzebuje tutaj się ugotować ani nic. To jest super wygodne tak naprawdę. Na szybką kolację czy szybki obiad. Idealne dla sportowców. Tutaj mamy pełnoziarnisty makaron. Mamy proteinę, taki duża dawka proteiny dzięki tuńczyk. Chudziutki, węglowodany, przepiękne. Wszystko jest. Ok? Tak, tak. I teraz skórka możemy zdejmować od razu. Tak? Nie będziemy tutaj się bawili z tym. I jak tylko widzimy, że jest tak, dajemy nasz wino, podnosimy temperaturę. Taki dźwięk chcemy usłyszeć. I widzicie, wszystko wyparuje. To, co wyparuje, to jest alkohol, tak? To jest pierwsza rzecz, która się uletnia, oczywiście to jest alkohol. I to jest następna receptura, która będzie gotowa dosłowa w kilku minut. Makaron się gotuje, przypominam, dziewięć minut, ciut dłuższej niż siedem minut normalne, które są potrzebne do, do naszych spaghetti. Tutaj, ok. Fantastyka. Dokładnie tak. Ok, super. I teraz tak, ja powolutku czosnek jeden zdejmuję, drugi zdejmuję, trzeci zdejmuję i daję troszkę pelati, tak? Pelati pełne, fantastyczne. Ok, to wystarczy na jedną porcję. Absolutnie wystarczy, tak. Dosłowna. Przypominam tak, że nasza dzisiejsza potrawa to są spaghetti pełnoziarniste, tak, z sosem tuńcikowy, tak? Tuńczyk oczywiście e, z puszki, ale z dobrej jakości. Makaron dobrej jakości, makaron najlepszej jakości, tak? Widzicie? Ok, super. I teraz co? Teraz dajemy też, tak, bo tutaj mam taka paleta zapachy, daję odrobina tymianku, tak? Na taka po prostu nuta aromatyczna, taka balsamiczna. Tymianek, pamiętajcie, zawsze mówię, tymianek jest jak Napoleony, Napoleon jest bardzo mało, ale lubi rządzić. Także to trzeba z dużym szacunkiem korzystać z tej żoły, bo będzie chciał dominować. Dam jeszcze troszkę sosu, tak, z tego pomidora, bo potrzebuję troszkę rozluźnić. Ale generalnie jesteśmy tam. To są takie minutowe sprawy do przygotowania tej fantastycznej rzeczy, że trudno uwierzyć. Tu cały czas makaron leci, dajemy troszkę więcej, bo musi bąbelkować, tak.
La. Pamiętamy, że pełnoziarniste potrzebuje jeden dwa minuty dłużej niż normalny, tak naprawdę dwa. Tutaj, ok. Nasz sos tutaj jest hmm, prawie tam. Dajemy tuńczyk do środka. Ok. Odstawimy tego. Tak. Pomieszamy odrobinę tak, żeby po prostu się pomieszał, czuł ciepła, żeby nie było zimne oczywiście, jak uderzę makaron. Ok, ale generalnie tutaj ja jestem w domu. Także jeżeli chodzi o sos, na razie to wyłączę. Niesamowite, ale taki szybki to jest przygotowanie talerz pasty, talerz makaron. I tu czekamy tylko na nasza piękna spaghetto pełnoziarniste integrale. Ok. To jest oczywiście brat spaghetto normalny numer pięć. Mamy ta sama grubość, ta sama długość. Tak samo jest, jest idealny do każdego e, rodzaj sosy, ale ja lubię bardziej taki pomidorowy, na taki, taki, taki rybny troszkę. Z odrobina tymianek tutaj daliśmy, także od razu go robimy troszkę taki ziemnisty, taki rustykalny. Taki i taki, taki mi się podoba. On ma bardzo fajny gryzek, jest taki, wypełnia smak. Naprawdę, kiedy go zjemy, to nie jest taki ujemny. Fantastyczny, gra dużą rolę w naszej potrawie. Pamiętacie, ja zawsze powtarzam, że tak naprawdę pierwsza balerina, ta co jest, gra główną rolę w naszej potrawie, to jest pasta, tak? To są makarony. To dlatego my nazywamy pasta z, a nie co z. Tak? Nie lubię zobaczyć makarony, kiedy pływają w ogóle w sosie. Tak? Muszą po prostu mieć odpowiednia ilość, balansowane musi być. Za chwilę nasz makaron będzie prawie, prawie tam. Zapalimy z powrotem sos, żeby dokończyć makaron w sosie, tak? Lekko po prostu. To jest fajne, jak czasami specjalne ze spaghetti, takie rodzaje makarony, dokończyć proces gotowania w patelni. Dlaczego kończymy proces gotowania w patelni? Żeby po prostu ten makaron jeszcze bardziej nasycał się e, smak, e, taki sos, który przygotujemy na niego, tak? W tym wypadkiem robiliśmy sos z tuńczyka, tak? Z tuńczyka, tak? Z por, cebula, czosnek, tymianek, pomidor, odrobina białego wina, tak? Teraz po prostu ja by go spróbowałem, żeby zobaczyć, czy to jest odpowiednie sol.
Jest idealny. Nic nie trzeba dodać, nic ująć. Ewentualnie odrobinę potem. Ok, oliwa z oliwek, bo robiłem tak bardzo, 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 bardzo e, oszczędnie. Ok, pół minuta i jesteśmy gotowi. Super. Ja robię taki mały zabieg, że zabiorę troszkę wody, gdzie się gotował makaron, na wszelki wypadek, że będziemy potrzebowali troszkę dłużej obsmażyć tutaj. Będziemy mieli woda, gdzie się gotował makaron, który ma idealne stężenie soli, ma odrobina skrobi, którą wypuścił, także to będzie pomagał sos dojść e, do końca. Ok, razem z makaronem. Makaron wyciągniemy. Ja to tylko oscedzam z wody, zaraz wrócę do Was. trzydzieści sekund. Nawet krócej. Ok. I tu mamy. Ok, zaczyna się gotować. Śliczny makaron wyląduje w środku. Widzicie, jaki ma piękny kolor. Tak. Nie wiem, czy będziemy potrzebowali więcej z naszej wody. Prawdopodobnie nie. Mi się wydaje, że mamy wystarczająco dużo płynu, żeby dokończyć, ale to jest dobry sposób, żeby kończyć każdy sos makaronu, różne rzeczy. Każdy kucharz w kuchni we Włoszech używa ten system, nawet w najlepszej restauracji. Także to nie jest taki patent byle jaki, ale no. I tu mamy dosłownie, ole, makaron jest gotowy. Także ja usuwam tego, biorę talerz, robię chwilę mały porządek tu dookoła. Przepraszam. Ok. Super. Ok. Moja chochla. Spaghetti bez chochla, no to już trudno przygotować do talerza. Tak. Zobaczcie, jaki pięknie wyglądają, taki ciemnawy, tej pełnoziarniste naprawdę są nie tylko pełnoziarne, ale pełnoziarniste, ale pełno smaku po prostu. Naprawdę polecam tej makarony, tej spaghetti. Są fantastyczne. Jeszcze tutaj weźmiemy troszkę ten tuńczyk, tak. Podajemy. Ok. Jeszcze troszeczkę. Tu.
Super. Odrobina pieprzu, nie za dużo. Z papierem tutaj oczyścimy wszystkiego i no, kochani, spaghetti Barilla numer pięć, pełnoziarniste, z sosem pomidorowy, tuńczykowy, gotowy. Zapraszam do następnej receptury. Do widzenia.